Ja mam mnóstwo Polaków, którym pomagam przeprowadzić się do USA. I większość naszych klientów w obecnych czasach chce się przeprowadzać do Miami, na Florydę, w rejony Miami, w rejony Florydy. Teksas, wiadomo, ludzie jeszcze tam jeżdżą do Kalifornii, do Nowego Jorku, ale Miami to jest teraz top, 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 top of the top. Więc dużo ludzi zaczęło tutaj się przeprowadzać. No i tak powstał PolishLink. Mówię, zróbmy jakąś imprezę, bo też jest taki problem. Ameryka pod względem networkingu dla Polaków, bez urazy dla nikogo, aż się boję użyć tego słowa, ale jest zacofana. Mamy pikniki, jakieś dożynki, jakieś takie imprezy polskie, przykościelne, jakieś takie, Polacy, my jesteśmy fajni, możemy podejść do tego jakoś fajnie, rozwojowo, a nie tylko, żeby sobie tę kiełbaskę usmażyć na grill. No i właśnie PolishLink. No i mówimy, co stworzyć fajnego. I wpadliśmy na pomysł, ja z moim teamem, kreatywnie razem, robimy fajną, ekskluzywną imprezę, high-end, fajną lokalizację, ogłaszamy to, robimy bilety, chcemy mieć poważne osoby, które chcą przyjść i poznać innych, które są zainteresowane tym kontaktem, które chcą z Polakami nie od Polonii uciekać, tylko chcą się z Polonią jednoczyć. I tak powstał PolishLink. Zrobiliśmy pierwszy event, który był od razu dużym sukcesem. Bardzo szybko zaczęło się to rozwijać. Mamy super feedback, ludzie pytają, cieszą się, nie mogą się doczekać kolejnego eventu. Jest to nasza misja, nasze spełnienie. I to tak naprawdę dzięki ludziom, bo gdyby ta impreza była i nic by tam koniecznie, koniecznie fajnego nie wyszło, to pewnie by to gdzieś po prostu zaginęło w akcji, ale dzięki ludziom i dzięki temu, jacy ludzie są tutaj na Florydzie, ale też ludzie z innych miast przyjechali, dzięki temu budujemy społeczność i przestrzeń dla tej społeczności, gdzie możemy się wymienić kontaktami, pomagać siebie i to jest w ogóle najfajniejszy teraz ten rezultat tych PolishLink Events, które mieliśmy w ostatnich czasach, że teraz słyszymy, że ludzie się poznali na Polish Linku i gdzieś razem robią biznes, czy się spotykają, czy nawet gdzieś jakiś chłopak z dziewczyną się spotkał. To jest niesamowite, że możemy łączyć ludzi. Daje mi to bardzo dużo, dużo satysfakcji. Ja w ogóle lubię tego rodzaju wydarzenia i na pewno będzie to się fajnie rozwijało. Kolejne eventy planujemy w Kalifornii i na Florydzie w tym roku. Umożliwiamy ludziom po prostu poznanie siebie i też nastawiamy się właśnie na networking.